Proszę Państwa, chciałbym z Państwem teraz omówić pojęcie tak zwanej, tak zwanego miejsca dostawy towarów, tak? Bo zwróćcie Państwo uwagę, to co mówiliśmy przed chwilą, podatek V A T jest podatkiem terytorialnym, czyli co do zasady opodatkowanie powinno nastąpić w miejscu, gdzie towar no, prawdopodobnie będzie konsumowany, aczkolwiek nigdy przecież pewności, gdzie konsumowany będzie, pewnej wielkiej nie mamy. Natomiast generalnie przepisy w tym kierunku dążą, żeby opodatkowanie towaru było w miejscu, gdzie będzie on sprzedawany czy konsumowany. I przepisy w zakresie tak zwanego miejsca dostawy towarów właśnie mają nam to miejsce określić. Miejsce dostawy towarów tak naprawdę to jest kraj, w którym należy wykazać podatek V A T należny, w różnej stawce oczywiście, z tytułu dostawy, czyli dostawy tego towarów, czyli przeniesienia prawa do rozporządzania jak właściciel na kogoś innego. I mamy, proszę Państwa, takie podstawowe reguły, jeżeli chodzi o miejsce dostawy towarów. Ich jest pięć, ale powiedzmy sobie o tych trzech najbardziej istotnych, które tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent transakcji zagranicznych nam będą realizowały. Pierwszy mówi tak: dostawa towarów wysyłanych lub transportowanych przez podatnika dokonującego ich dostawy, ich nabywcę lub przez osobę trzecią, jest miejsce, w którym transport towarów się rozpoczyna. Co to znaczy? Mamy sytuację taką. Towary na dzień dobry znajdują się w Polsce, następnie będą wysyłane lub transportowane, czyli fizycznie przemieszczane do innego kraju, niezależnie przez kogo, czy przez sprzedawcę, czyli podatnika, czy przez nabywcę, czy przez osobę trzecią, kuriera działającego na czyjąkolwiek rzecz, nie ma to najmniejszego znaczenia. Miejscem dostawy tych towarów w tym przypadku będzie kraj rozpoczęcia transportu i tutaj podlegać będą one opodatkowaniu. Transakcja, o której teraz mówimy, no generalnie będzie transakcją wewnątrzwspólnotowej dostawy towarów prawdopodobnie, prawda, jeżeli oczywiście pewne warunki będą spełnione. Czyli mamy towar w Polsce, będzie on sprzedawany do Niemiec, będzie tam fizycznie wywieziony, no to będzie opodatkowanie w Polsce tej dostawy, dostawy, nie nabycia, dostawy. Będzie ono według stawki prawdopodobnie zero procent, oczywiście, że tak, ale ta stawka, mm, będzie to opodatkowanie, będzie obowiązek podatkowy, co prawda w zerze, ale wykazany w Polsce mm, będzie. Więc zwróćcie Państwo na to y, uwagę. Drugi bardzo ciekawy przykład to jest dostawa towarów, które są instalowane lub montowane. Z próbnym uruchomieniem lub bez niego jest miejsce, czyli ten kraj, w którym te towary będą, proszę Państwa, instalowane lub mm, montowane. To jest bardzo ważne. O jaką sytuację tutaj chodzi? Jesteśmy dzisiaj w Polsce. Mm, jesteśmy w Polsce producentem specjalistycznych linii produkcyjnych. Zgłasza się do nas przedsiębiorca z Niemiec i mówi: polski podatniku, przywieź mi tą maszynę produkcyjną i od razu mi ją zamontuj, bo ona jest profesjonalna i specjalistyczna, musisz mi ją też zamontować, twoi ludzie.
Okej, my tą maszynę zawozimy i montujemy ją, na, na trwałe, na stałe wmontowujemy ją do tej niemieckiej fabryki. W taki sposób, że demontaż tej maszyny praktycznie byłby bardzo drogi lub wręcz fizycznie niemożliwy. To zwróćcie Państwo uwagę, dochodzi tu do ciekawej sytuacji, bo dochodzi do transportu towarów z Polski do Niemiec, do fizycznego jego wywozu, ale w taki sposób, że ten towar będzie na, na stałe wmontowany, przytwierdzony w Niemczech. Tam będzie, będzie miejsce przeznaczenia tego towaru. I w tej sytuacji miejscem dostawy będzie kraj docelowy. Zwróćcie Państwo uwagę, opodatkowanie będzie tylko i wyłącznie w Niemczech w tej sytuacji. Tu nie będzie wewnątrzwspólnotowej dostawy towarów, mimo że towar jest faktycznie wywieziony. Bo tutaj zadziała przepis, że towar, który jest instalowany lub montowany, nie jest, nie, nie spełnia definicji wewnątrzwspólnotowych transakcji. Co to znaczy? To znaczy, że my ten towar wywożąc z Polski do Niemiec i montując go w Niemczech, w deklaracji podatkowej V A T siedem, siedem K, po prostu wykażemy dostawa towarów poza terytorium kraju. Ze stawką, tak zwaną stawką nie podlega V A T-owi w Polsce. Przepisy pozwalają nam i tak, i tak w takiej sytuacji polski V A T odliczyć. Zrobimy to oczywiście, natomiast tutaj nie będzie w ogóle V A T-u polskiego. Tu będzie nabywca samodzielnie zobowiązany sobie ten V A T rozliczyć, jeżeli jest zarejestrowany do V A T-u w Niemczech, prowadzi tam działalność gospodarczą, a robi to, bo tam właśnie posiada fabrykę. Więc zwróćcie Państwo uwagę. Sytuacja pierwsza. Sprzedajemy klientowi do Niemiec maszynę produkcyjną, typowa wewnątrzwspólnotowa dostawa towarów. Ale sprzedajemy mu tą maszynę wraz z montażem, za który odpowiadamy lub nadzorujemy ludzi, którzy to robią. Dostawa towaru z montażem, opodatkowania w Polsce nie będzie w ogóle, będzie brak podatku w Polsce, brak obowiązku podatkowego w Polsce. Obowiązek podatkowy, szanowni Państwo, będzie tylko na terytorium Niemiec. Tak, czyli na gruncie ekonomicznym podobne rozwiązanie. W Polsce podatku nie ma, w Niemczech jest, do odliczenia również, ale konstrukcja prawna i sposób wykazywania tej transakcji w deklaracji kompletnie odmienny, proszę Państwa. I trzecim takim punktem, to wszystko, co mówimy, nam pomoże przy później kolejnych transakcjach, żeby je lepiej zrozumieć. I trzecia sytuacja, która nas interesuje, dostawa towarów, które są niewysyłane lub nietransportowane. I tu opodatkowanie będzie w miejscu, w którym te towary się znajdują w momencie dokonania dostawy. Na przykład nieruchomości będą się łapać w tym przepisie. Nieruchomości, no jak sama nazwa wskazuje, nie jesteśmy w stanie przetransportować, przewieźć, w jakikolwiek inny sposób wysłać. I zawsze opodatkowanie będzie w miejscu położenia nieruchomości. Więc jeżeli sprzedajemy komuś mieszkanie, czy lokal użytkowy, czy biuro, czy magazyn położony w Polsce, zawsze będzie do rozliczenia polski V A T należny. Nieważne, czy naszym nabywcą jest konsument, czy przedsiębiorca, czy podatnik z kraju unijnego, czy z trzeciego, czy z Polski. Zawsze będzie polskie opodatkowanie polskim V A T-em. Jak kupujemy nieruchomość we Francji, zawsze dostaniemy fakturę z francuskim V A T-em. Zawsze, tak? Bo jest to miejsce dostawy towarów nietransportowanych, w tym nieruchomości. Jest to po prostu kraj, w którym ten towar się znajduje, czyli na przykład nieruchomość, ale również towary, które sprzedajemy komuś, chociażby w handlu detalicznym, i też ten towar jest sprzedawany w danym miejscu i nie, docelowo nie ma być nigdzie wywożony czy transportowany, prawda? I tutaj zadziała przepis ten, że miejscem dostawy jest kraj, w którym towar się znajduje. W momencie dokonania dostawy tej nieruchomej, tej krajowej, bo tutaj żadnej dostawy unijnej przecież nie będzie, proszę Państwa.
Więc proszę Państwa, skoro mm, już sobie omówiliśmy te podstawowe miejsce do, dostawy towarów i mamy już co nieco wiedzy na temat tych transakcji unijnych, to troszeczkę zamieszajmy i po, poopowiadajmy sobie chwilkę na temat sprzedaży wysyłkowej z terytorium kraju. Bardzo ciekawa instytucja, proszę Państwa. Sprzedażą wysyłkową z terytorium kraju jest to dostawa towarów wysyłanych lub transportowanych do innego państwa Unii Europejskiej. Czyli zwróćcie Państwo uwagę, jest to dostawa towarów. Dostawa, czyli przeniesienie prawa do rozporządzania nimi jak właściciel na kogoś innego, towarów, czyli pewnych rzeczy, z Polski do innego kraju Unii Europejskiej, koniecznie Unii Europejskiej, ale w taki sposób, gdzie nabywca nie ma obowiązku rozpoznawania wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów. A kiedy nie ma? No na przykład gdy jest konsumentem. Albo gdy jest podatnikiem zwolnionym podmiotowo według ustawy tej swojej krajowej, niemieckiej czy, czy, czy francuskiej. Wtedy on W N T nie, nie będzie musiał rozliczać. I co tu się ciekawego pojawi, proszę Państwa? No, tutaj zasada podstawowa mówi, że sprzedaż towarów wysyłanych z terytorium kraju do terytoriów innych państw unijnych w ramach sprzedaży wysyłkowej z terytorium kraju będzie opodatkowany w kraju docelowym. To jest bardzo ciekawa regulacja, no bo wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację. Załóżmy, że podatek V A T, co jest, co jest zgodne z przepisami zresztą, podatek V A T w Polsce wynosi dwadzieścia trzy procent, natomiast podatek V A T na Węgrzech wynosi dwadzieścia siedem procent. Załóżmy, że osoba fizyczna z Węgier, konsument węgierski, chce kupić sobie jakieś urządzenie, na przykład laptopa, który kosztuje tyle samo netto w Polsce, co na Węgrzech. To omijając, że koszty, koszty transportu jakieś poniesie, on by był zainteresowany kupieniem tego laptopa w Polsce, żeby dostać fakturę z polskim V A T-em, ale nie chce mu się do Polski przyjechać, bo jest to zbyt drogie i uciążliwe, on go zamówi przez internet. Ten towar będzie mu przesłany kurierem na przykład, transportowany. I pytanie, czy da się coś takiego zrobić? Czyli czy da się kupić coś za granicą w kraju o niskim vacie, i, ale nie jechać tam do nich, tylko przywieźć to sobie przez internet kurierem, po to, żeby zapłacić ten V A T tego drugiego kraju, tego zagranicznego kraju V A T, który jest niższy, osiemnaście procent w Luksemburgu na przykład, w Węgrzech dwadzieścia siedem procent. Odpowiedź jest, no, ustawodawca to bardzo mocno ogranicza i blokuje. Co to znaczy ogranicza i blokuje? To znaczy, że mówi nam tak. Podatniku, miejscem dostawy towarów w ramach sprzedaży wysyłkowej z terytorium kraju jest kraj docelowy, kraj przeznaczenia. Czyli mówi nam generalnie tak. Polska spółko, która przez internet sprzedajesz wyroby Węgrom, Niemcom i Francuzom. Jeżeli sprzedajesz konsumentom tym, tychże krajów wyroby przez internet i je im wysyłasz, transportujesz, to masz się zarejestrować do V A T u w tychże krajach. Niemcy, Francja, Wielka Brytania, Czechy.
I wystawić im fakturę francuską, niemiecką, czeską, brytyjską i opodatkować to tym lokalnym V A T-em. Czyli zasada jest podstawowa. Sprzedajesz do Niemiec, masz się zarejestrować w Niemczech do V A T-u i wykazać niemiecki V A T. Więc kupowanie w innym kraju przez internet po to, żeby zapłacić V A T innego kraju niż miejsce docelowe, wydaje się, że jest mocno ograniczone. Mówię, wydaje się dlaczego? Dlatego, że przepisy mówią, że jeżeli podatnik z Polski, przedsiębiorca z Polski, sklep internetowy, dokonuje dostawy towarów w ramach sprzedaży wysyłkowej do innych krajów, to jeżeli te kwoty są relatywnie niewielkie, jeżeli te kwoty są relatywnie niewielkie, proszę Państwa, a te kwoty, wielkość tych kwot każde państwo członkowskie samodzielnie sobie ustala i są to kwoty pomiędzy trzydzieści pięć tysięcy euro a sto tysięcy euro, to wtedy miejscem opodatkowania będzie Polska. Co to znaczy? Jeżeli jesteśmy polską księgarnią i wysyłamy książki do Niemiec, nasza łączna kwota sprzedaży do Niemiec, na rzecz osób fizycznych oczywiście, jest relatywnie niska, niższa niż sto tysięcy euro rocznie, w tym roku, ale również w roku poprzednim, to miejscem opodatkowania będzie Polska. Wtedy taki Niemiec rzeczywiście dostanie fakturę z polską stawką, polską fakturę i zapłaci polski podatek, a nie niemiecki, węgierski czy czeski. Więc zwróćcie Państwo uwagę, jest to możliwe, taka optymalizacja, ale przy no, relatywnie niewielkich kwotach w skali roku, w skali, w skali naszej sprzedaży do konkretnego kraju. Limit z każdym krajem mamy odrębny i nie sumujemy tych limitów wobec siebie, prawda? Czyli z Francuzami handlujemy dużo, z Niemcami mało, to we Francji się do V A T-u rejestrujemy, a w Niemczech nie musimy. I wtedy zasadą podstawową, jak tych kwot nie przekroczymy, jest, że krajem opodatkowania jest to kraj rozpoczęcia transportu, czyli kraj wysyłki. Natomiast może być sytuacja, że jak w Polsce jest V A T dwadzieścia trzy, a w Niemczech jest dziewiętnaście, w Wielkiej Brytanii dwadzieścia, to my nie chcemy, żeby nasz nabywca zapłacił polski V A T, skoro niemiecki, czy belgijski, czy francuski jest na przykład niższy. To wtedy mamy przepisy, które nam pozwolą zgłosić do naczelnika Urzędu Skarbowego w Polsce co najmniej na trzydzieści dni przed planowaną dostawą towarów pierwszą, że chcemy zarejestrować się do V A T-u zagranicznego i płacić zagraniczny podatek. Jest to możliwe, oczywiście musimy później przedstawić naczelnikowi Urzędu Skarbowego informację czy potwierdzenie rejestracji w tym drugim kraju do V A T-u i w tej sytuacji rzeczywiście będzie to możliwe. Później przez dwa lata musimy już korzystać z tej metody, tak? Czyli płacić podatek w tym docelowym kraju. Więc zwróćcie Państwo uwagę na to, że ustawodawca, y, odpowiadając tej podstawowej cesze, przesłance podatku V A T jako podatku terytorialnego i opodatkowującego konsumpcję, blokuje w pewnym sensie takie coś, żeby konsumenci z jednego kraju kupowali przez internet towary w drugim kraju. Bo jest to możliwe tak naprawdę, ale tylko w odniesieniu do dosyć, no, relatywnie niewielkich kwot. Więc podmiot, który bardzo profesjonalnie zajmuje się handlem za granicą na rzecz konsumentów, na pewno te normy przekroczył i ma obowiązek rozliczać podatek kraju docelowego. Zwróćcie Państwo na to uwagę. No wyjątkiem są wyroby akcyzowe w tym przypadku, które i tak, i tak zawsze mm, będą opodatkowane w kraju docelowym. Jeżeli sprzedajemy komuś w sposób internetowy na przykład wyroby akcyzowe, czyli wino, to nieważne jak duże obroty z drugim krajem osiągamy, i tak, i tak mamy się zarejestrować do V A T-u w Niemczech, we Francji, w Wielkiej Brytanii i tam rozliczać podatki. Ale wyroby akcyzowe są w tym przypadku wyjątkiem.
Czyli zwróćcie Państwo uwagę, w jaki sposób te regulacje przeciwdziałają właśnie takiemu obchodzeniu podatku swojego kraju i chęci płacenia podatku w kraju o niższej stawce podatkowej. Jest to bardzo mocno utrudnione na podstawie przepisów, o których powiedzieliśmy sobie.